Nie wiem, jak tu trafiłeś. Może ktoś ci polecił tę książkę. Może kupiłeś ją z ciekawości, albo dlatego, że czujesz, że coś jest nie tak, choć nie wiesz co. A może jesteś już zmęczony słuchaniem, że życie masz jedno, więc nie zmarnuj go. Ale nikt nigdy nie mówi ci, jak właściwie to zrobić. Nie mam dla ciebie recepty na idealne życie. Nie istnieje. Nie będę ci mówił, że musisz wstawać o 5 rano, pić wodę z cytryną i planować dzień w kolorowym planerze. Jeśli to działa, super, ale jeśli nie, to wciąż jesteś normalnym człowiekiem. Nie jesteś zepsuty, nie jesteś leniwy. Po prostu jeszcze nie znalazłeś swojej drogi. Ta książka jest dla ciebie, jeśli czujesz, że życie przecieka ci przez palce. Boisz się, że zostaniesz w tyle. Nie wiesz, kim chcesz być. I powoli zaczynasz się tym martwić. Masz wrażenie, że wszyscy dookoła mają już plan, a ty wciąż nie. Chcesz wreszcie poczuć, że żyjesz naprawdę, a nie tylko istniejesz. Nie będę cię tu na siłę motywować. Nie będę krzyczeć: dasz radę. Będę mówił szczerze, czasem brutalnie, ale zawsze z intencją, żebyś zrozumiał siebie i nie zmarnował tego, co masz. Życia, które nie musi być idealne, ale może być twoje. Gotowy? Zaczynajmy. Część pierwsza. Rozglądnij się. Życie nie zaczyna się kiedyś tam. Rozdział pierwszy. Życie to nie wersja demo. To nie próba generalna. Nie ma drugiego podejścia. Nie ma zapisu stanu gry, do którego możesz wrócić, jeśli coś pójdzie nie tak. A mimo to wielu ludzi żyje, jakby mieli jeszcze jeden start, jeszcze jedną szansę, jeszcze jedno później. Odkładamy marzenia, przekładamy decyzje, mówimy jeszcze nie teraz. I tak mijają miesiące, lata, dekady. Potem nagle budzimy się w rzeczywistości, której nie wybraliśmy, tylko jakoś się w niej znaleźliśmy. Każdy dzień, który przeżywasz, to twój dzień. Nie wersja demo, nie beta test. To pełnoprawna część twojego życia. Czy chcesz ją spędzić, przewijając cudze życia na ekranie telefonu? Nie musisz od razu zmieniać świata, ale możesz zacząć od rzeczy małej, ale prawdziwej. Uświadomić sobie, że to już się dzieje. Życie toczy się teraz. Zamiast czekać na idealne warunki, rusz z tym, co masz. Nie będziesz miał drugiej okazji na bycie sobą w tym momencie. Albo coś z tym zrobisz, albo zmarnujesz wersję ostateczną, licząc na wersję demo, której nie ma.
Rozdział drugi. Największe kłamstwa, które słyszysz, mając 17, 19, 22 lata. Są pewne rzeczy, które powtarza się młodym ludziom tak często, że zaczynają je traktować jak prawdę objawioną. Problem w tym, że wiele z nich to kompletne bzdury albo półprawdy, które mogą cię skutecznie zablokować na lata. Kłamstwo pierwsze. Musisz wiedzieć, kim chcesz być. Nie musisz. Nikt naprawdę nie wie, nawet dorośli. A już na pewno nie w wieku 18 czy 21 lat. Życie to nie Excel z zaplanowaną ścieżką kariery. To bardziej Google Maps bez sygnału. Idziesz, sprawdzasz, błądzisz i uczysz się po drodze. Kłamstwo drugie. Skończysz studia i wszystko się ułoży. Nie, nie ułoży się samo. Studia mogą pomóc, ale nie gwarantują ci niczego. Praca, relacje, sens, tego trzeba szukać samemu. Nikt ci tego nie wręczy na dyplomie. Kłamstwo trzecie. Marnujesz czas, jeśli nie robisz czegoś konkretnego. Nie każdy moment życia musi być produktywny. Czasami największy rozwój przychodzi, kiedy się zgubisz, zawahasz, popełnisz błąd. Masz prawo szukać, odpoczywać, nie wiedzieć. Prawda jest taka. Nikt nie ma gotowego scenariusza. Możesz pisać swój. A żeby to zrobić, trzeba najpierw pozbyć się cudzych bzdur z głowy. Rozdział trzeci. Nie musisz mieć planu, żeby zacząć iść. Często słyszymy, że trzeba mieć plan, strategię, mapę drogową. Ale prawda jest taka. Większość ludzi, którzy doszli do czegoś wyjątkowego, zaczynała bez planu. Mieli tylko kierunek, intuicję. Czasem tylko poczucie, tu mnie ciągnie. I to wystarczyło. Nie czekaj, aż wszystko będzie jasne. Bo nie będzie. Nie poznasz siebie, siedząc i analizując. Poznasz siebie, idąc. Pierwsze decyzje mogą być nietrafione. Pierwsze próby mogą się nie udać, ale to właśnie dzięki nim odkryjesz, co działa, co nie, czego chcesz, czego nie znosisz. I krok po kroku stworzysz coś swojego. Nie musisz mieć planu na 5 lat. Wystarczy, że zrobisz coś dziś. Jeden mikrokrok. Pójdziesz w stronę, która choć trochę cię ciekawi. I zobaczysz, co będzie dalej. Rozdział czwarty. Nikt nie przyjdzie cię uratować. To dobra wiadomość. W bajkach zawsze jest ktoś, kto ratuje. Książę na białym koniu, dobra wróżka, superbohater. W życiu prawdziwym często czekamy na kogoś, kto zrobi porządek, pomoże nam wybrać drogę, wyciągnie z dołka, uratuje nas przed naszym życiem. Ale prawda jest taka, nikt nie przyjdzie cię uratować i to jest dobra wiadomość.
Twoje życie, twoja odpowiedzialność. To nie znaczy, że jesteś sam. To znaczy, że jesteś wolny. Masz pełne prawo decydować o sobie. To nie rodzice, nauczyciele, system czy znajomi mają ostateczne słowo. To ty wybierasz, jak będzie wyglądać twoje życie. Brzmi przerażająco? Może, ale też wyzwalająco. Bo jeśli nikt nie przyjdzie cię uratować, to znaczy, że nie musisz na nikogo czekać. Czekanie zabija. Wielu ludzi marnuje lata, czekając na sygnał, na kogoś, na lepszy moment. A życie leci. Każdy dzień, w którym nie bierzesz odpowiedzialności za siebie, to dzień oddany komuś innemu. Komuś, kto może mieć zupełnie inne cele niż ty. Jeśli sam nie podejmiesz decyzji, ktoś zrobi to za ciebie. Szkoła, rynek pracy, znajomi, oczekiwania innych. Ktoś pokieruje twoim życiem. I nagle budzisz się po 10 latach, nie wiedząc, kim jesteś i czego chcesz. Możesz się nauczyć ratować siebie. To nie chodzi o to, by być twardzielem i nigdy nie prosić o pomoc. Wręcz przeciwnie. Ale chodzi o to, by zrozumieć, że ty jesteś osobą, która najbardziej może ci pomóc. Ty możesz zdecydować, że przestajesz się krzywdzić. Ty możesz zmienić otoczenie. Ty możesz zadbać o siebie. Nie jutro, nie po maturze, nie po studiach. Teraz. Więc co teraz? Zatrzymaj się na chwilę. Zadaj sobie pytanie. Na co jeszcze czekasz? Nie musisz mieć superplanu. Nie musisz znać odpowiedzi. Ale jeśli czujesz, że coś cię ciągnie w jakąś stronę, rusz tam. Zobacz, co się stanie. I pamiętaj, nie jesteś ofiarą życia. Jesteś jego twórcą. Pytania do ciebie. Na kogo albo na co czekasz, zanim zaczniesz działać? W jakim obszarze życia czujesz, że oddałeś stery komuś innemu? Co możesz dziś zrobić, żeby odzyskać kontrolę nad choćby jedną małą rzeczą? Rozdział 5. Głupio zacząć od zera. Każdy tak zaczyna, ale ja nic nie wiem. Nie mam doświadczenia. Inni są już dalej. To słyszysz w głowie? Witaj w klubie. Każdy, kto zaczynał coś nowego, był w tym samym miejscu. Nikt nie rodzi się z CV i portfolio. Każdy zaczyna od zera. To normalne, że nie umiesz, że się boisz, że czujesz się głupio, ale jeśli nie zaczniesz, to nigdy nie przejdziesz tego etapu. Nie przeskoczysz go teorią ani marzeniami, tylko praktyką. Najgorsze, co możesz zrobić, to porównywać swój start do cudzej mety. Widząc kogoś, kto już jest tam, nie widzisz jego początku. Widoczny jest tylko efekt, nie kulisy.
Początki są niewygodne, czasem upokarzające, ale to jedyna droga do miejsca, o którym marzysz. Nikt nie ominął początku, więc nie uciekaj od bycia początkującym. Zacznij. Zrób pierwszy kiepski projekt. Napisz pierwszy tekst. Nagraj pierwszy filmik. Idź na pierwszy wolontariat. Wszystko, co dziś robisz niepewnie, kiedyś będzie twoją drugą naturą, ale tylko jeśli dasz sobie szansę zacząć od zera. Rozdział 6. To, co masz teraz, to wystarczająco, żeby ruszyć. Wielu ludzi nie zaczyna niczego, bo myśli, że brakuje im czegoś ważnego. Pieniędzy, kontaktów, sprzętu, wiedzy, pewności siebie. Ale prawda jest taka. Nikt nie zaczyna z pełnym wyposażeniem. Czasem wystarczy długopis i kartka, albo telefon, który już masz. Czasem tylko decyzja spróbuję. To, co masz teraz, twoje doświadczenia, intuicja, pytania, ciekawość, to wystarczające paliwo na pierwszy odcinek drogi. Nie czekaj, aż będziesz gotowy. Nikt nigdy nie jest. Gotowość to mit. Przychodzi dopiero po drodze. Znasz to uczucie, kiedy patrzysz na coś, co zrobiłeś pół roku temu i myślisz, matko, ale to było słabe. To znak, że się rozwinąłeś. Ale nie rozwinąłbyś się, gdybyś nie zaczął wtedy, z tym, co miałeś. Nie potrzebujesz więcej zasobów. Potrzebujesz więcej odwagi, żeby wykorzystać to, co już jest w twoim zasięgu. Rozdział 7. Sukces nie wygląda tak, jak myślisz. Hollywood, Instagram, TikTok. Tam sukces to wielki dom, sześciopak na brzuchu, miliony na koncie i życie jak z reklamy. Ale prawdziwy sukces często jest cichy, niewidoczny, osobisty. Sukces to umieć powiedzieć nie, kiedy wszyscy krzyczą tak. To wstać z łóżka, mimo że głowa cię nie puszcza. To być sobą tam, gdzie łatwiej byłoby udawać. To małe kroki, powtarzane codziennie, mimo strachu. Nie daj sobie wmówić, że nie jesteś wystarczająco dobry, bo twoje życie nie wygląda jak z feeda. Sukces nie jest do pokazania. Sukces to uczucie, że idziesz swoją drogą, choćby wolno, choćby niepewnie, ale uczciwie. Zastanów się, co dla ciebie oznaczałby sukces, gdyby nikt cię nie oceniał, gdybyś mógł po prostu żyć po swojemu? Tam jest twoja prawda. Rozdział 8. Zmęczenie to nie lenistwo. Jestem beznadziejny, bo nic mi się nie chce. Nie. Może jesteś po prostu zmęczony. Presją, porównywaniem się, ciągłą walką, internetem, ciągłą dostępnością. Tym, że zawsze trzeba coś udowadniać.
Twoje ciało i psychika nie są maszyną. Masz prawo nie mieć siły, masz prawo nic nie robić, masz prawo się zatrzymać. Prawdziwa produktywność zaczyna się wtedy, kiedy dbasz o siebie, kiedy śpisz, kiedy jesz, kiedy się ruszasz, kiedy robisz coś tylko dlatego, że sprawia ci radość. Nie jesteś robotem. Jesteś człowiekiem. To wystarczający powód, by odpocząć. Czasem najlepsze, co możesz zrobić dla swojej przyszłości, to iść spać. Rozdział 9. Świadome życie zaczyna się od pytań. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, ale warto zadawać sobie właściwe pytania. Kim chcę być, gdy nikt nie patrzy? Co naprawdę mnie interesuje, nie dla lajków, tylko dla mnie? Z kim mi po drodze, a z kim ciągle muszę się tłumaczyć? Co mi daje siłę, a co ją zabiera? Świadome życie to niewielkie zmiany. To seria drobnych decyzji, podejmowanych z uważnością. To gotowość do przyglądania się sobie, nawet jeśli czasem boli. Zamiast uciekać od siebie, spróbuj się sobie przyjrzeć. Może się okazać, że jesteś ciekawszy niż myślałeś. Rozdział 10. Nie zmarnuj tego na koniec. Nie będzie morału. Nie będzie gotowej recepty. Ale jest jedno pytanie, które warto sobie zadać codziennie rano. Czy chcę dziś zmarnować kolejny dzień życia? Czy zrobić coś, co naprawdę ma sens dla mnie? Nikt za ciebie tego nie przeżyje. Nikt nie zrobi tego za ciebie. Ale ty możesz. Z tym, co masz. Gdzie jesteś? Kim jesteś? Nie chodzi o spektakularne rewolucje. Chodzi o to, żeby nie przegapić siebie. Nie zmarnuj życia na czekanie. Zacznij je żyć.